Cześć, jestem Pan Picer i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale lub profilu, w zależności od tego, gdzie to oglądacie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać różnicę w cieście o stosunkowo niskiej hydratacji i w cieście o stosunkowo wysokiej hydratacji, czyli pięćdziesiąt siedem procent nawodnienia i sześćdziesiąt pięć procent nawodnienia. Zaczniemy od rozkręcenia placka o hydratacji sześćdziesiąt pięć procent, a następnie rozkręcimy i wypieczemy placek o hydratacji pięćdziesiąt siedem procent. Na końcu omówię, jakie ja widzę różnice w tych ciastach. Zaczynajmy. Ok, wyciągamy sobie nasze placki. Nie wiem, czy jesteście w stanie poznać różnicę, która jest jakiej hydratacji. Mówię Wam tak, sześćdziesiąt pięć procent, pięćdziesiąt siedem procent. Ciasto garowało dokładnie taki sam czas. Yy, wyrabiane było w tym samym robocie, więc yy, różnicy nie powinno być z, z, przez różnego robota. Szpachelka się spisuje, muszę przyznać. I zaczynamy od rozepchnięcia powietrza w naszym cieście. Tu ciasto jest, że tak powiem, już dość mocno wiekowe. Znaczy, garowało ponad cztery dni w lodówce, więc hmm, mogą być z nim problemy, ale myślę, że sobie dam radę i wypieczemy coś całkiem fajnego. Nakładamy naszą, nasz sos pomidorowy. Skropiliśmy to wszystko oliwą i rozrzucamy mozzarellę. Ja używam mozzarelli Vaidilate w krojeniu julienne, bo julienne to jest krojenie mozzarelli, nie typ mozzarelli. Ok. I wypiekamy w piecu o nazwie Surriento. Jest to starszy brat Etny, którą testowałem u siebie na kanale.
Pękła mi na środku, zrobiła się dziurka, ale damy z tym sobie radę. Tak wygląda. Na razie odłożymy na bok. Pękła mi na środku podczas y, przesuwania pizzą, podczas wyciągania, bo była bardzo mocno rozciągnięta. Także odłożymy ją sobie na bok na razie. Pokażę Wam, jak wygląda. Rozkręcimy sobie teraz placek o hydratacji pięćdziesiąt siedem procent. Miska bliżej, obsypujemy semolą. Czuję, że ciasto jest jakby sztywniejsze. sześćdziesiątka piątka była bardzo ładnie się otwierała. Tutaj będziemy musieli chwilę popracować nad tym. Ok, wrzucamy do naszego pieca. Również zrobiła mi się dziurka. Dlaczego? Bo ciasto za długo przeleżało sobie w lodówce. Ale zajmijmy się tym, co widzimy. Podsumowując, ciasto o hydratacji, yy, podsumowując, ciasto o hydratacji sześćdziesiąt pięć było dużo łatwiejsze w obróbce. Yy, łatwiej się rozkładało, że tak powiem. Yy, miało tendencję do szybszego rozciągania się, yy, co nie jest aż tak pozytywne, jeśli chodzi o yy, kwestię tego, że możemy łatwo przerwać ciasto albo rozciągnąć za, za bardzo je na środku, co ja samemu zrobiłem właśnie tutaj. Także polecam uważać dość mocno z takim ciastem. pięćdziesiątka siódemka dużo trudniej pracuje, jeżeli chodzi o rozciąganie, trzeba troszeczkę więcej się namęczyć, że tak powiem. Co jeszcze widzę? To, że sześćdziesiątka piątka miała tendencję, ma tendencję do większego wzrostu, znaczy bardziej się spompowały brzegi. To dziś tyle. Przepraszam Wam za dziurki w pizzach, ale sytuacja została opanowana i to ogarnąłem. Mam nadzieję. Te dziurki nie są wielkie, także można to zawsze o zalepić bazylią.
Jest taki żarcik, dlaczego bazylię yy, powinno się kłaść po, no bo jak się zrobi dziurkę, to się zalepi bazylią. Ha, ha, ha. Żarcik niczym z familiady. Wsio, jak dla mnie, dziękuję Wam wszystkim za y, oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was na kolejne y, i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, obserwowania mnie na Facebooku i udziału w grupach, na których się udzielam. Dzięki śliczne, pozdro i do zobaczenia.